Od domków letniskowych na nieruchomości lub inne nieruchomości wykorzystywane na cele rekreacyjno-wypoczynkowe. Ja myślę, że do tego punktu później, jak już przyjmiemy, przyjmiemy porządek obrad, Państwo odpowiedzialni za ten dział nam wyjaśnią sytuację, o co dokładnie chodzi, tak? Bo nie będziemy zwoływać specjalnie komisji do tych dwóch punktów, tylko po prostu omówimy je na zasadach tutaj pełnej aprobaty Rady Miejskiej. A zatem, Szanowni Państwo, proszę, proszę bardzo, przechodzimy do głosowania tego punktu. Kto jest za podjęciem tego wniosku, aby poszerzyć ten punkt o brzmieniu, który przeczytałem? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Głosowało trzynastu radnych. Zatem również ten wniosek ma przychylność Wysokiej Rady i zostanie wmocowany w porządku obrad sześćdziesiątej pierwszej sesji Rady Miejskiej. Zatem, proszę Państwa, jeżeli już mamy pełną informację o zmianach porządku obrad, przejdziemy do przegłosowania pełnego brzmienia porządku obrad, który Państwo posiadacie. Czy możemy dokonać zmiany? Dziękuję bardzo. A więc będziemy głosować porządek obrad sześćdziesiątej pierwszej sesji Rady Miejskiej w tym brzmieniu o te wnioski, które wcześniej przegłosowaliśmy. Kto jest za przyjęciem porządku obrad ze zmianami? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Głosowało trzynastu radnych. Zatem porządek obrad został przyjęty i możemy kontynuować dalszą procedurę dzisiejszych obrad. Szanowni Państwo, kolejny punkt to jest przyjęcie protokołu z obrad pięćdziesiątej dziewiątej na dwa tysiące dwudziestej drugiej sesji Rady Miejskiej. Osobiście zapoznałem się z tym protokołem, go podpisałem, nie wnoszę żadnych uwag. Jeżeli Państwo macie jakieś uwagi lub wnioski, to bardzo proszę je wyartykułować. Jeżeli nie, to przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem porządku obrad pięćdziesiątej dziewiątej na dwa tysiące dwudziestej drugiej sesji Rady Miejskiej? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało trzynastu radnych. trzynastu radnych jest za przyjęciem protokołu z obrad pięćdziesiątej dziewiątej sesji Rady Miejskiej. Kolejnym protokołem, który jest również dzisiaj do przegłosowania, to jest protokół z sześćdziesiątej sesji Rady Miejskiej, do którego również się zapoznałem, podpisałem, nie wnoszę uwag. Zatem, jeżeli Państwo pozwolicie, to przejdziemy do głosowania, jeżeli nie ma żadnych uwag. Kto jest za przyjęciem protokołu z obrad sześćdziesiątej sesji Rady Miejskiej? Proszę o podniesienie ręki lub naciśnięcie przycisku. Dziękuję.
Głosowało trzynastu radnych. trzynastu radnych jest za podjęciem, za przyjęciem protokołu z obrad sześćdziesiątej sesji Rady Miejskiej. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Pani radnej w celu wyjaśnienia, w czym jest ta sprawa. Bardzo proszę, w takim razie przechodzimy do tak, tak, zapytań, bo interpelacje są składane tylko na piśmie, przypominam. Proszę bardzo.
Znaczy, ja mam, ja mam dwa zapytania.
Bardzo proszę.
Pierwsze zapytanie chodzi o drogę w kierunku Bieślina, bo mieszkańcy tam mnie zaczepiają, czy zaczepiają, no mają prawo, bo y, dziury są niesamowite, aby tam y, po prostu załatać te, te dziury, bo ponieważ... Tak? No wiem, ale to w, tom, w tym